Siemanko, dzisiaj pokażę wam.
Sekretne postacie.
Hehe, no to zaczynamy, otwieramy konsolę i wpisujemy insert character helper. Character helper daje nam poziomy, gildie, daje siły, zręczność, a zresztą przecież każdy wie, co on daje. To teraz wpisujemy w konsolę insert face helper, można zmienić mu twarz, płeć. Hehe, no popatrzcie, czy nie wyglądają uroczo. Hehe, dobra, to teraz w konsoli wpisujemy insert ta podkreślenie test model. To piszę, chodź za mną, a drugie, pokaż gold player. No dobra, to teraz wpisujemy w konsolę insert P C podkreślenie Rockefeller, on daje prawie wszystkie przedmioty. A teraz insert P C podkreślenie itemfeller, on też daje prawie wszystkie przedmioty. Dobrze, to teraz insert item Hoshi, on ma wszystkie przedmioty, które możemy znaleźć w grze. A teraz coś specjalnego, insert P C podkreślenie L dziesięć, pojawia nam się Bezi, strażnik i jest w samych gaciach bez zbroi, hehe, zobaczcie. Ludziska, mówi do was D J, Bezi dziesięć, zobaczcie moje statystyki.
Dobra, to teraz, insert, P C podkreślenie, L, dwadzieścia, hehe zobaczcie, ma na sobie zbroję maga wody, czy jakoś tam, i też jest w samych gaciach, a zobaczcie na jego statystyki. A teraz insert P C podkreślenie, L, sześćdziesiąt przecinek oj sorki przegapiłem chyba, L, trzydzieści lub czterdzieści, dobra teraz jest Bezi Paladyn, popatrzcie jakie ma itemy, hehe i na jego statystyki, L V L sześćdziesiąt. No i przegapiłem jeszcze, teraz wpiszmy, insert S H, czyli Story Helper, daje nam rozdziały jakie chcemy. Dziękuję wielkie za obejrzenie, sorry za błędy, ale to ten cholerny bydlak Windows Movie Maker, H O I jeden.